No, a dokąd teraz?
Pojedziemy do szkoły i prześpimy się.
Tak, żeby śnić koszmary.
Trenerze, uda się coś zrobić, żeby nasi sportowcy odnieśli sukces na zawodach?
Tak, jedno.
Co?
Wymienić ich na Tarzana i Cheetę.
Tego się obawiałam.
Drużyno, pora wstawać! Czas na trening!
Nie mamy odpowiedniego wyposażenia.
Jakiego?
Zapałek, oczy nam się kleją.
Zobaczmy, jak ci idzie z oszczepem.
I co ja mam z nim robić?
Wszyscy wiedzą, co się robi z oszczepem. Trzeba nim rzucić.
Jak?
O tak. Widzisz, jakie to proste?
Widzę, proste jak drut. Ej, udało się!
Tak? Ale co? Zgodnie z podręcznikiem idealny sportowiec winien być smukły, muskularny i śmiały.
Śmiały?
Dobra, który pierwszy?
On!
Ech, popatrzcie, jak to robi zawodowiec. Zobaczycie, że to łatwe jak spadanie z drzewa. Albo z poręczy, jak w tym przypadku. No, teraz następna dyscyplina. Jeszcze nie widziałem, żeby pies umiał przyjąć postawę dyskobola. Ale szczerze mówiąc, nigdy nie widziałem, żeby pies rzucał dyskiem.
Rzucam!
Scooby, chyba coś przerwałeś.
Złą pasę?
Nie, trening.
No, my jesteśmy gotowi do zawodów. Ufam, że nasi sportowcy też.
Właśnie się zbliżają.
Hej, trenerze! Trenerze Conway!
A? O, tak, tak?
Na jakim dystansie biegną Kudłaty i Scooby?
50 metrów.
I jak im idzie?
Nie wiem, przysnąłem zaraz po tym, jak wystartowali.
Nie zrobię ani kroku dalej. Nie mam już siły.
Nie zrobisz nawet za pizzę?
Co? Za pizzę? O, to zupełnie inna rozmowa.
Gratuluję wam odwagi. Inni już dawno by stąd wyjechali.
Nowa taktyka zastraszania, panie Tellar?
O co ci chodzi, panienko?
Dowiedzieliśmy się, że te tajemnicze buldożery, które wszystkich stąd przepłoszyły, należą do pańskiej firmy.
Tak, i jeśli szkoła zostanie zamknięta, to ziemię podarowaną na stadion pan przejmie na własność.
Jesteście blisko rozwiązania zagadki, co?
Rozwiązywanie zagadek to nasze zajęcie.
Chyba raczej szukanie kłopotów. Moim zdaniem marnujecie czas. Powtarzam, próżny trud.